Ευχαριστώ.
Grazie, onorevole Marusik. Per un minuto, prego.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, historia uczy nas wielu dobrych rozwiązań. Przecież musimy przypomnieć sobie, że kilka pokoleń wstecz, to właśnie stąd, gdzie się tutaj siedzimy, uciekali emigranci i przez większą wodę uciekali przed głodem, przed wojnami, jechali przez ocean i tam zbudowali, nie mając niczego, tam zbudowali największy dobrobyt świata i największą potęgę świata. I było to możliwe. Więc uczmy się i wyciągajmy wnioski. Jakie warunki o tym, jakie czynniki zadecydowały? Otóż tylko dwie zasady o tym zadecydowały. Po pierwsze, oni mieli zapewnione, że tam owoców ich pracy nikt im nie odbierze, że tam będą pracować na siebie. I po drugie mieli zapewnione, że na pewno po cudze nie będą mogli sięgnąć. I to spowodowało, że zbudowali dobrobyt. Na tych warunkach przyjmujmy tu imigrantów, niech budują dobrobyt własny i niech budują dobrobyt nasz. Dziękuję bardzo.
Grazie, onorevole Coelho, per un minuto e trenta.
Muito obrigado, senhor Presidente. Caros colegas, há duas realidades que não podemos ignorar. A primeira é que não temos e precisamos de ter verdadeiras políticas europeias de asilo e imigração, que sejam eficazes e solidárias. A segunda é que estamos confrontados com uma